Jedna śmierć, może dwie, to przypadek, ale potem już nie, to nie samobójstwa. Powiedział jakiś czas temu rosyjski biznesmen mający powiązania z ludźmi moskiewskich służb. Upadek ze schodów lub otwartego okna, utonięcie, samobójstwo poszerzone, śmierć z niewyjaśnionych przyczyn. To tylko kilka rodzajów tragicznych zbiegów okoliczności, jakie przydarzyły się w ciągu ostatnich kilku miesięcy rosyjskim generałom i innym wpływowym osobom pochodzącym z Federacji Rosyjskiej. Zaledwie parę dni temu, bo 15 listopada, po co najmniej tygodniu odnaleziono zwłoki byłego dowódcy Armii Rosyjskich Sił Powietrznych i Obrony Powietrznej Władimira Swiridowa i jego żony Tatiany. Para została znaleziona martwa w swoim domu na terytorium Stawropola. Okazuje się, że jakiś czas temu Swiridow krytykował Władimira Putina za kierowanie trzeciorzędnymi siłami powietrznymi, a pełniąc stanowisko generała skarżył się na kiepskie warunki i słabe wyszkolenie rosyjskich pilotów, sugerując, że za poprzednich prezydentów sytuacja była lepsza. I gdyby ta śmierć była odosobnionym przypadkiem, to pewnie przeszłaby zasadniczo bez echa, ale okazuje się, że to jedynie wierzchołek góry lodowej. Dlatego przeanalizujmy dzisiaj, kto tak naprawdę likwiduje wpływowych Rosjan. A może jak sugeruje się w rosyjskich mediach i na rosyjskich portalach internetowych, czystki te robią ukraińskie specsłużby. Przeanalizujmy dziś te co najmniej zagadkowe zgony i spróbujmy sobie odpowiedzieć, kto za nimi faktycznie stoi.
Jest psychopatą. To sprawia, że nie odczuwa emocji.
Zanim przejdziemy do sedna tego mrożącego krew w żyłach filmu, chciałem Was gorąco zachęcić do pozostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapki w górę i komentarza. Oczywiście, jeśli nie zabierze Wam to zbyt wiele Waszego cennego czasu. Dzięki takiej poświęconej przez Was chwili sprawiacie, że mój kanał staje się jeszcze bardziej popularny, a tworzone przez nasz team materiały trafiają do szerszego grona widzów, za co z góry bardzo Wam dziękujemy. Oczywiście w ramach wsparcia zapraszam Was również na zakupy w naszym sklepie. Myślę, że zawsze coś tam dla siebie i swoich najbliższych znajdziecie. Tym bardziej, że Mikołaj i święta wbrew pozorom już tuż, tuż. Okej, lecimy już z tym materiałem, żebym ja komuś też nie podpadł. Zapraszam. Władimir Władimirowicz Putin i ludzie z nim powiązani jest najwyraźniej gotów poświęcić każdą liczbę ludzi, aby tylko osiągnąć założony przez siebie cel. Szczególnie jeśli ktoś próbuje podważyć jego zdanie i działania, bez względu na stanowisko lub zasobność portfela, każdy, kto się sprzeciwi Kremlowi lub stanie się dla niego niewygodny, musi liczyć się z bardzo poważnymi konsekwencjami.
Pieniądze muszą oddawać szefowi mafii.
Jeśli ktoś stanie im na drodze, mają FSB,
And if anyone stands in their way, then they can use the FSB, which is the Russian Security Services, to have people arrested, to have people killed, etc.
rosyjskie służby bezpieczeństwa, żeby zabijać lub aresztować.
I jeśli ograniczają się one tylko do osoby, która znalazła się na czarnej liście, to wówczas takie, mówiąc w cudzysłowie, wypadki okazują się być niemal przejawem miłosierdzia w porównaniu z innymi zdarzeniami, które od wielu lat przytrafiają się znanym, zamożnym i w większości ważnym Rosjanom. Chociaż w okresie ostatnich kilkunastu miesięcy nasiliły się one jeszcze bardziej. Z wiadomych przyczyn wśród rosyjskiego społeczeństwa oficjalnie panuje tylko jedna słuszna wersja, dlaczego ludzie umierają w co najmniej dziwnych, żeby nie powiedzieć tragicznych okolicznościach. Ale my zagłębimy się jeszcze bardziej w te mroczne zdarzenia i sprawdzimy, czy na koniec podzielimy ich punkt widzenia. Wracając do śmierci generała i jego żony, wiadomo, że parę odkryto 15 listopada. Choć według wstępnych danych 68-letni mężczyzna i 72-letnia kobieta zmarli około 7 dni wcześniej. Co może stanowić kluczową poszlakę, to fakt, iż pracownicy służby gazowniczej na terytorium Stawropola przeprowadzili pomiary w domu Swiridowa, ale nie wykryli przekroczenia dopuszczalnego stężenia szkodliwych substancji. Więc najwyraźniej sugestie przedstawicieli służb, że małżeństwo zatruło się gazem, są raczej mało prawdopodobne.
Płatny zabójca sam wybiera metodę wykonania zadania.
Какой-то киллер придумал свой способ уничтожения людей, когда ему говорят уничтожить семью.
Metody mogą być podobne, ale różne.
Podobnie zagadkowemu śmiertelnemu wypadkowi uległ we wrześniu zeszłego roku inny rosyjski ekspert lotniczy, czyli były szef Moskiewskiego Instytutu Lotnictwa Anatolij Gieraszczenko, którego uznano za zmarłego po tym, jak spadł ze schodów. Gieraszczenko kierował instytutem podległym pod rosyjskie Ministerstwo Obrony i pomagał w rozwoju myśliwców takich jak MiG, a później pełnił funkcję doradczą, ale nie krył się również ze swoim krytycznym stanowiskiem dotyczącym rządów Putina i rozpoczętego ataku na Ukrainę. Co także istotne, zajmował się on nadzorem badań czarnych skrzynek dobrze nam znanego smoleńskiego Tu-154M. Natomiast w lipcu 2022 roku niejaki Jewgienij Łobaczew, emerytowany generał dywizji FSB, czyli Federalnej Służby Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, został znaleziony martwy w Moskwie. Dzień wcześniej żona Łobaczowa skontaktowała się z organami ścigania. Według niej 76-letni mężczyzna wyszedł wieczorem na spacer i nie wrócił. Jego ciało znaleziono na klatce schodowej moskiewskiego bloku, w którym mieszkał, a obok niego leżał pistolet, przez co ta konkretna śmierć została uznana za samobójstwo. Na początku zeszłego roku zmarł także 43-letni dyrektor zarządzający do spraw przemysłu lotniczego Korporacji Rozwoju Dalekiego Wschodu i Arktyki, Igor Nosow. Po tym, jak zaledwie kilka miesięcy wcześniej objął swoje stanowisko, jako powód jego śmierci podano udar. Jeszcze bardziej zagadkowy i mogący śmiało posłużyć za kanwę niezłego kryminału okazał się zgon 39-letniego Iwana Pieczorina, który podczas imprezy organizowanej na swoim jachcie w pobliżu przylądka Ignatiewa wypadł za burtę i nikt tego nie zauważył, a jego ciało odnaleziono 2 dni później pływające w morzu. Głównym zadaniem Pieczorina było zmodernizowanie rosyjskiego przemysłu lotniczego, a za swoje postępy tak on, jak i jego poprzednik w rosyjskim przedsiębiorstwie odpowiadali ponoć przed prezydentem Władimirem Putinem. W lutym 2023 roku pod Moskwą w prestiżowej dzielnicy bogaczy znaleziono martwego 59-letniego Wiaczesława Równeiko. Jego ciało odkryto w domu zlokalizowanym na zamkniętym osiedlu. Okoliczności jego śmierci nie są jasne, choć ponoć trwa dochodzenie. W policyjnym raporcie napisano, że na jego ciele nie znaleziono żadnych śladów morderstwa. Szczerze, sądzę, że nawet gdyby był poćwiartowany, to i tak podano by pewnie, że popełnił samobójstwo lub okoliczności śmierci nie wyjaśniono. Jak wynika z rosyjskich doniesień medialnych, człowiek ten był absolwentem prestiżowego Moskiewskiego Instytutu Stosunków Międzynarodowych, określanego jako Szkoła Szpiegów i Dyplomatów. Był majętnym magnatem naftowym i zarazem byłym szpiegiem i bliskim znajomym szefa wywiadu zagranicznego Siergieja Naryszkina oraz dawnym wspólnikiem zięcia prezydenta Borysa Jelcyna. Wiadomość o śmierci wspomnianego wcześniej Pieczorina nadeszła niecałe 2 tygodnie po tym, jak prezes zarządu największej firmy naftowej w Rosji Łukoil, niejaki Rawił Maganow, zginął w wyjątkowo dziwnym wypadku, który według rosyjskich agencji informacyjnych wypadł z okna moskiewskiego szpitala. Według niektórych doniesień medialnych Maganow podczas palenia papierosa rzekomo potknął się i wypadł z otwartego na 6. piętrze okna, na co dowodem miała być znaleziona przy oknie lub przy jego zwłokach paczka papierosów. No zobaczcie, a jeszcze nie tak dawno chłop pozował z Władimirem Putinem do zdjęć, gdy ten go odznaczał. Ale najwyraźniej komuś się nie spodobało to, że zarządzany przez Maganowa Łukoil był jedną z nielicznych rosyjskich firm, które publicznie potępiły i nawoływały do zakończenia rosyjskiej operacji specjalnej na Ukrainie. Pomimo tego jakże dziwnego wypadku, muszę wam przyznać, że jeszcze bardziej przerażającą okazuje się być śmierć Siergieja Proteseni, do której doszło w jego hiszpańskiej willi na wybrzeżu Costa Brava. Najpierw miał on rzekomo przy użyciu siekiery pozbawić życia żonę i córkę, kiedy kobiety spały, a następnie popełnić samobójstwo.
И абсолютно одинаково, ну, разными способами, тут топором, тут пистолетом, да, но одинаково вывел несколько семей.
Tu siekiera, tam broń, wszyscy i tak nie żyją. Jedna śmierć, może dwie, to przypadek.
Вот, но один раз, может быть, два раза, но совпадение.
Ale potem już nie.
И не совпадение, и не самоубийство.
To nie samobójstwa.
I choć na samym początku sądzono, że doszło do poszerzonego aktu samobójczego, to szybko wątpliwości policji wzbudził fakt, że milioner nie był ubrudzony krwią i nie zostawił po sobie żadnego listu pożegnalnego. Jednym z ostatnich przykładów, jak pewne kwestie są rozwiązywane w Rosji, jest śmierć w katastrofie lotniczej 23 sierpnia Jewgenija Prigożyna. Ten dawny sojusznik Putina, który poczuł się tak pewnie kierując grupą Wagnera, że pod koniec czerwca 2023 roku wszczął nieudany bunt, został najprawdopodobniej faktycznie zlikwidowany. I to nawet pomimo swoich mniej i bardziej mrocznych usług świadczonych dla Kremla oraz tego, że oficjalnie w swoich deklaracjach twierdził, że niedoszły przewrót wymierzony był w przywódców wojskowych Rosji, jak Siergieja Szojgu lub Walerija Gierasimowa. Tyle, że w rzeczywistości podważył pozycję nieomylnego Władimira Władimirowicza, ujawniając granice jego kontroli, czyniąc tym samym z przywódcy uznawanego za silnego, niezawodnego obrońcę narodu, na którego od zawsze się kreuje, słabego i mylącego się w doborze ludzi śmiertelnika, bojącego się o siebie i uciekającego w obliczu zagrożenia z Moskwy. Koniec końców wydarzenie to doprowadziło do serii spekulacji medialnych i pojawienia się kolejnego zagadkowego zgonu, i to nie tylko Prigożyna, ale również samego Władimira Putina, bo pomimo, że w teorii doniesienia o jego śmierci przez wielu analityków zostały obalone, to jednak ceniony szwedzki ekspert do spraw Rosji Andreas Asult, będący znanym ekonomistą i znawcą kremlowskich elit oraz tamtejszych uwarunkowań polityczno-gospodarczych, opisując rzekomą śmierć Putina i sporych spekulacji na ten temat, przyznał, że Kreml jest dziś naprawdę bardzo mocno odizolowany, więc wiemy o wiele mniej niż kiedyś. A niektóre niedawne zachowania Putina, jak argumentuje Asult, zdecydowanie nie pasują do profilu rosyjskiego prezydenta, który obecny jest na scenie publicznej od ponad 2 dekad. Stwierdził on także, iż jego zdaniem prawdziwy Putin żyje w całkowitej izolacji, zapewne z powodu jakiegoś braku odporności, podczas gdy sobowtór obcuje z ludźmi, a wystąpienia tego w cudzysłowie Putina wskazują na to, że albo Putin nie żyje, albo postradał zmysły.
Nie mogę uwierzyć, że tym kompletnym idiotą może być Putin. Twierdzenie, że Putin umarł i został zastąpiony przez swojego sobowtóra, z każdym dniem zyskuje na wiarygodności przez tego Putina. To wystąpienie Putina przed Izbą Społeczną nie ma sensu. Wygląda jak karykatura prawdziwego Putina. Treść jego przemówienia jawi się co najwyżej jako prosta kopia poprzednich przemówień Putina. Albo Putin nie żyje, albo postradał zmysły.
Конечно, если бы у нас складывались отношения с братской Украиной, я и сейчас говорю с братской, имея в виду, что этнический состав-то у нас братский в прямом смысле этого слова, Нормально, по-современному, доброжелательно, в голову бы никому nie приходило, значит, совершать действия, например, связанные с Крымом. Ну, как, если бы там было все хорошо, если
W przeciwieństwie do wcześniejszych doniesień, obecne pogłoski o śmierci 71-latka według niektórych specjalistów do spraw Rosji mogą być konfiguracją wskazującą na nadchodzącą zmianę polityczną w Moskwie. Przy takiej argumentacji musimy mieć również świadomość, że pomimo swojej ogromnej władzy Władimir Putin od początku swojej kariery politycznej był człowiekiem służb i to służby pomogły mu objąć stołek prezydenta. A to pokazuje dobitnie, że pomimo obowiązującego wizerunku jego nietykalności, także na niego ktoś dawno mógł wydać wyrok, mniej lub bardziej dotkliwy. Wiecie, jest takie mądre powiedzenie: nosił wilk razy kilka, ponieśli albo poniosą i wilka. Jak mogliście więc zauważyć podczas dzisiejszego filmu, wspomniani w nim ludzie to zdecydowanie postacie różniące się od siebie pod wieloma względami. Ich profesje, osobowości i kompasy moralne były lub są zdecydowanie odmienne. I to do tego stopnia, iż w przypadku części z nich można by uznać, iż wreszcie dosięgnęła ich sprawiedliwość.
I think he is a war criminal who destroyed so many lives.
Co nie zmienia również faktu, że wśród tych osób znaleźli się i tacy, którzy nie zasłużyli zdecydowanie na śmierć. A już z pewnością nie w tak tragiczny sposób. Lista wpływowych Rosjan, którzy zostali zabici lub zmarli w wyniku sprzeciwu, krytykowania lub wpisania na czarną listę Kremla, Putina lub tamtejszych służb jest naprawdę długa. I podane dziś przykłady są jedynie nielicznymi, o których nam wiadomo. Natomiast według subiektywnego odczucia śmiem wątpić, aby ukraińskie służby, które w wielu przypadkach są wygodnym wytłumaczeniem dla Rosjan, miałyby aż taką moc sprawczą, aby to one stały za przytoczonymi dziś zgonami. Tym bardziej, że spora część z tych ludzi podpadła raczej Kremlowi niż Ukraińcom. Oczywiście poza ostatnimi przykładami, których śmierć wciąż jest wątpliwa. Podsumowując, w Rosji i poza nią mogą żyć spokojnie tylko ci, którzy w żaden sposób nie sprzeciwiają się kremlowskiej wierchuszce, służbom lub współczesnemu carowi, a ich pieniądze lub status są w 100% podporządkowane władzy.
Aleksandra powiedziała, że relacja Siergieja z Putinem wydawała się wyjątkowa. Przyjaciel osłupiał, gdy prezydent zażądał daniny również od niego. Miał ogromny teren przy Placu Czerwonym, na którym miał postawić luksusowy hotel.
Teren wart, nie wiem, 3 miliardy?
He engaged famous Belgian architects who sketched the plan for this hotel.
Zaangażował do tego słynnych belgijskich architektów, którzy naszkicowali plan tego hotelu.
Unfortunately, Putin made Sergei an offer he couldn't refuse.
Niestety Putin złożył Sergiejowi ofertę nie do odrzucenia.
He told him, "You have a plot of land opposite the Kremlin.
Powiedział mu: masz działkę naprzeciwko Kremla, muszę zobaczyć plan tego hotelu.
I need to see the plan for this hotel." Putin came.
Putin przyszedł, Siergiej pokazał mu plan hotelu i zorientował się, że Putin był zazdrosny.
Sergei showed him the plan of the hotel and realized that Putin was jealous. A few weeks later, the people and took over the plot.
Parę tygodni później ludzie i przejęli działkę.
This was the first time Sergei had to give something back.
To był pierwszy raz, gdy Siergiej musiał coś oddać.
Putin told Sergei he would be compensated, but he never got it.
Putin powiedział Siergiejowi, że dostanie rekompensatę, ale nigdy jej nie dostał.
Sergei said that because he wasn't giving him the money, he had to be punished.
Siergiej powiedział, że ponieważ nie daje mu pieniędzy, musi zostać ukarany.
After that, Putin only wanted more power and more money.
Później Putin pragnął już tylko więcej władzy i więcej pieniędzy.
I tak jest od ponad 20 lat, jeśli nie od zarania dziejów. Co gorsza, zachodni politycy z powodu swojej naiwności i chciwości nie chcieli tego dostrzec, szczególnie w przypadku prezydenta Władimira Putina. A obecnie za ich błędy pokutuje ogromna ilość niewinnych osób.
To problem mentalny.
It's a big psychiatry problem.
I think that Putin is ill, but not in the way that most people think Putin is ill.
Moim zdaniem jest chory, ale nie tak, jak sądzą ludzie.
Putin is mentally ill, but he's been mentally ill as a psychopath since childhood.
Jest psychopatą od dziecka.
Putin's illness leads him to lack any empathy, lack any conscience, lack any normal human emotion when it comes to the fate of other people.
Jego choroba nie pozwala mu na empatię, na sumienie, na ludzkie emocje, gdy idzie o los innych ludzi. To może go popchnąć do strasznych zbrodni.
And that will lead him to all sorts of terrible crimes.
I choć to cholernie chore, to wciąż dla części Rosjan jest tylko on i nikt poza nim.
Czy naród Federacji Rosyjskiej zasługuje na tego rodzaju multur kulturowy? Elektorat Putina to pacjenci domu wariatów, wyłamali kraty i świętują swoją ucieczkę.
To chyba najdobitniej pokazuje, że tak na śmierć, jak i na głupotę, lekarstwa niestety nie ma. Tyle na dziś, dziękuję za waszą uwagę i do następnego materiału. Cześć!
Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Czegoś się martwisz, co ty proste to jak drut. Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Weźmie się do roboty, zrobi cud.